No, wskrzeszenie Łazarza to jest obraz Rembrandta. To Chrystus. <laughs> Chrystus, że tak powiem, wskrzesił Łazarza. No i generalnie Rembrandt to był
No
holenderski pisarz, eseista.
No co ty, lampki robił do tablic rejestracyjnych.
Nie, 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 właśnie to nie tak było. On generalnie namalował wskrzeszenie Łazarza, czyli to, że do Fajtonie wymieniono skrzynię i generalnie i to wisiało w Luwrze to dzieło, gdzieś koło Łomianek i zostało oświetlone diodami LED.
A,
I wszyscy, którzy uwielbiają Volkswagena, na jakby
Na cześć.
no wiesz, no tak myśląc o tym, po prostu oświetlają swoje tablice, tak po prostu upamiętniają to zdarzenie.
Rembrandtami tak zwanymi.
Rembrandtami, a Rembrandty to są te takie ostre LEDy nad tablicą i to generalnie to po prostu to przypomina wszystkim oglądającym, że właśnie nastąpiło coś takiego jak wskrzeszenie Łazarza, czyli że Python powrócił na drogę, a nie poszedł do zgniatarki.